Czas odczarować marzec. Tym przesłaniem wita Was bardzo serdecznie Krystian Mazur z portalu Tylko Ekstraklasa. Przed Wami granatowo-bordowy Flesz. Jesteśmy przed starciem w ramach dwudziestej piątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy pomiędzy Pogonią Szczecin a Cracovią Kraków. Już w piątkowy wieczór na stadionie imienia Floriana Krygiera spotkają się kolejno piąta i szósta drużyna tegorocznego sezonu. Kto wyjdzie zwycięsko z tego starcia? Przekonamy się o tym już niebawem. Natomiast starcia tych obydwu drużyn w ostatnim czasie dostarczają nam masę emocji i masę bramek. Chociażby w spotkaniu poprzedniej rundy Cracovia rzutem na taśmę wyrwała bardzo cenny dla nich komplet punktów. Portowcy w piątkowy wieczór podejdą do tego, do tego starcia chętni wzięcia rewanżu i miejmy nadzieję, że wzorem kole-, poprzednich starć ze Szczecina z Cracovią udanie zakończą to spotkanie. Warto, y, warto zaznaczyć, że Cracovia ostatni raz w Szczecinie triumfowała siedem lat temu i miejmy nadzieję, że ta passa się nie zmieni i portowcy przełamią tą marcową niemoc i zapunktują, nad, i zapunktują w ten piątkowy wieczór. W spotkaniu z Cracovią trener Robert Kolendowicz nie będzie mógł skorzystać z pauzującego za kartki Rafała Kurzawy. Zobaczymy, jak brak tak cennego zawodnika zostanie wypełniony i czy takowy zmiennik dobrze wpasuje się w jego buty. Miejmy nadzieję, że niezależnie od personaliów poka-, portowcy pokażą tą energię, tą pasję, jaką w lutym zachwycali całą piłkarską Polskę. Miejmy nadzieję, że w równie dobrych humorach będziemy się słyszeli w następnym odcinku. Tym razem żegnam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.